Cześć moi drodzy, witajcie na kanale u Karoliny, czyli u Filiżanki Literatury. Słuchajcie, dzisiaj widzę się z Wami, aby Wam opowiedzieć o trzech wspaniałych książkach, które wzbudziły ostatnio we mnie lawinę emocji. I jak te dwie będą należeć do jednej autorki, tak ta jedna, o której może zacznę, będzie należała do autora, do którego bardzo lubię powracać ostatnimi czasy. A jest to, słuchajcie, ni- nikt inny jak Paulo Coelho i jego Zwycięzca jest sam. Ta książka to jest chyba jedna z grubszych książek Paulo Coelho i chyba jedna z książek, które przewijają się w swojej tematyce bardzo niesztampowy sposób, bo tutaj mamy taki thriller troszeczkę z elementami kryminału, mamy powieść obyczajową, która zawiera w sobie wątki, które zresztą Paulo Coelho bardzo umie wplatać w codzienne życie. No i mamy tutaj tajemnicę, mamy tutaj człowieka, który e, udaje się do Cannes, bo tam prawdopodobnie będzie też jego była żona, do której ciągle żywi bardzo silne uczucia. Jednakże ta kobieta wybrała życie i wybrała opcję mm, życia z kimś innym. Odeszła po prostu naszego głównego bohatera. W związku z tym on nie czuje się z tym dobrze, uważa, że po prostu nie powinien zostać tak potraktowany. I mamy wrażenie w tej książce, że on tą nienawiścią tak naprawdę pała do całego świata. Chce tą trucizną, jaka tak naprawdę jego samego trawi, mm, obdzielić cały świat. No i słuchajcie, giną kobiety w codziennych, prozaicznych okolicznościach, w czynnościach, które tak naprawdę wychodzą z domu i wykonują. Nikt tak naprawdę nie widzi tego, w jaki sposób umierają, dopóki nie stanie się to faktem. Natomiast co nasz główny bohater ma z tym wspólnego? O to chodzi, że bardzo, bardzo dużo. Dla mnie ta książka ma ten wyraz, który jest, słuchajcie, bardzo współczesny w tych czasach. Dlatego, że tutaj mamy pożądanie, mamy pogoń za miłością, mamy wszystkie mm, uczucia, które towarzyszą nam w wędrówce do sukcesu, po uznanie, po jakieś zaszczyty, po po prostu coś, co tak naprawdę nam się od tego życia należy. Tutaj w tej książce mamy bardzo współcześnie opisaną tak jakby pogoń za karierą, za sławą, za fleszami, za życiem w błysku tak naprawdę, za sukcesem. I mamy taką koncepcję, słuchajcie, co ważniejsze, jak to wszystko się ze sobą łączy, czy to w ogóle się łączy, czy możemy mówić we współczesnym świecie o tym, że miłość idzie wraz z pożądaniem, czy też pożądanie idzie wraz z miłością, czy mm, jesteśmy stworzeni po to, by zaspokajać swoje instynkty, swoje potrzeby, czy też y, Właśnie dlatego, że nie potrafimy ich zaspokoić, to pojawiają się różne złe rzeczy w tym naszym życiu. Książka na wskroś współczesna, mówiąca o bardzo poważnej tematyce. I słuchajcie, ja z tą książką miałam na samym początku taką dziwną relację, nie mogłam się za bardzo w nią wbić. To nie jest taki typowy Paulo Coelho, jakiego znacie lub też nie, ale myślę, że znacie z wcześniejszych powieści. Tutaj mm, tego filozoficznego aspektu w tej książce jest nieco mniej na początku, natomiast później on wypływa i wypływa w bardzo dużej ilości, bardzo dobitnie, ukazując właśnie nam problemy, z jakimi mierzy się tak naprawdę współczesny człowiek. Książka przefantastyczna, oczywiście nie tylko dzięki wydaniu, które moim zdaniem jest fenomenalne i uzupełnia naprawdę biblioteczkę w bardzo przepiękny sposób. Jak dotąd, słuchajcie, nie spotkałam książki Paula Coelho, która by mnie w jakiś sposób nie dotknęła, nie urzekła, nie poruszałaby we mnie, w moim sercu takiej struny yy, wrażliwej na te tematy, o których zresztą on w tych książkach pisze. I jak dotąd, słuchajcie, te spotkania są naprawdę bardzo udane. Wiem też, że w czerwcu ma wyjść kolejna książka z wydawnictwa Babel tego autora, czyli Zdrada. Kolejne wznowienie powieści, którą mam wrażenie, że kiedyś już czytałam, ale jak zacznę ją czytać, to będę mogła Wam pewnie więcej o niej opowiedzieć, bo mam takie przebłyski, że mogłam ją czytać, natomiast nie wiem finalnie, czy, czy to aby na pewno była Zdrada. No i słuchajcie, dwie książki mojej ulubionej autorki, którą przez jakiś czas odłożyłam, bo ładunek emocjonalny w nich zawarty był dla mnie, jak na tamty czas, bardzo intensywny, zresztą w moim życiu troszkę za dużo. I muszę Wam przyznać, że ja wiem, że tutaj znajdą się zwolennicy i znajdą się przeciwnicy tej autorki, dlatego że autorka pisze bardzo smutne książki. Są to książki oparte na prawdziwych doświadczeniach, na bardzo dotkliwych momentach w życiu ludzi i opisuje je z nader dokładnością, z taką, wiecie, bardzo dużą skrupulatnością. Opisuje je w bardzo dobitny sposób, ukazując naprawdę te sytuacje takie, jak, jakimi one naprawdę mogły być. I dlatego też bardzo te książki w czytaniu mnie dotykają i poruszają we mnie zawsze strumień, e, strumień różnych, bardzo skrajnych uczuć. Ale dlatego, że to jest, e, słuchajcie, książki mają te uczucia wywoływać, mają wywoływać te uczucia bardzo skrajne, więc zdecydowałam się również o tych książkach Wam tutaj nieco szerzej opowiedzieć, a mianowicie jest to Iskierka Patrycji Żurek, Oraz Ślimoki, również Patrycji Żurek. I jako że Iskierkę przeczytałam wcześniej, to opowiem Wam może najpierw o niej. Jest to historia małżeństwa, które po kilku latach bycia ze sobą stwierdziło, że chce e, podzielić się miłością, no i chce stworzyć człowieka, który po prostu tą miłością będzie e, obdarowany. Finalnie udaje się zajść im w ciążę, natomiast podczas jednego z badań rutynowych, kontrolnych, okazuje się jednak, że kobieta nosi w sobie dziecko z bardzo poważną wadą. Wręcz powiedziałabym, tutaj to w książce jest opisane jako wadę, wadą letalną, czyli taką, która wcześniej czy później grozi śmiercią. Mamy tutaj do czynienia z tak naprawdę dramatem ludzi, dwojga młodych ludzi, którzy stają przed dylematem, co zrobić w takiej sytuacji, jak moralnie ugryźć ten temat, czy zgodzić się i urodzić dziecko chore, które tak naprawdę wcześniej czy później umrze i raczej umrze wcześniej niż później, czy poddać się zabiegowi i po prostu wcześniej mieć to za sobą, mówiąc kolokwialnie i wprost. Tutaj na kartach tej powieści możemy zobaczyć tak naprawdę, z czym mierzy się kobieta, bo tak naprawdę to dotyczy stricte naszej bohaterki. Dotykamy tego dramatu, wchodzimy w niego razem z bohaterami, jesteśmy tak jakby w centrum tych wszystkich zdarzeń, które Patrycja opisuje bardzo dobitnie, bardzo wprost, nie pozostawiając nam za dużo do dopowiedzenia sobie. Tutaj wszystko tak naprawdę jest powiedziane. Tutaj nie mamy miejsca, żeby, wiecie, gdzieś tam przemknąć. Dlatego ta książka w pewien sposób boli czytelnika, jeżeli ją czyta, bo mamy wrażenie, że dotyczy pośrednio nas. Oczywiście tutaj autorka ma też tak duży talent, że pozwala nam wejść w te sytuacje, tak jakbyśmy w nich po prostu na, na, naturalnie, siłą rzeczy się znaleźli. Co uważam w przypadku jej powieści za niebywały atut. Jednakże siadając do takiej tematyki, musimy się nastawić na to, że ona nas przygniecie, troszkę zdołuje i zabierze nam troszeczkę tej radości takiej, wiecie, nie z czytania, ale ogólnie, że wejdziemy w ten temat głębiej, zapoznamy się z nim, no ale to będzie za, za sobą niosło następstwo tego, że nasze samopoczucie nieco może się zepsuć. Ja tutaj tak miałam, słuchajcie, utożsamiłam się bardzo z tą książką, utożsamiłam się z tymi bohaterami. Na skutek, słuchajcie, osobistych takich rzeczy.
I dlatego też może tak ją odebrałam. Książka rozdziera w tematyce serce. Wiecie, jeżeli coś dotyczy rodziny, relacji i wszystkiego wokół, a te książki Patrycji dotyczą tego tematu, no to słuchajcie, paczka chusteczek i e, ja myślę, że dla tych, którzy lubią ciężkie tematy, ale takie tematy, które, wobec których nie mogą przejść obojętnie, to uważam, że ta historia będzie dla Was właściwa. No i słuchajcie, najświeższe moje czytanie to jest chyba ostatnia książka maja, którą mam okazję przeczytać, a jeżeli nie ostatnia, to na pewno ostatnia z ostatnich w tym miesiącu i to Ślimoki od Patrycji Żurek. Słuchajcie, tytuł to tak naprawdę nazwisko. Nazwisko rodziny, która wychowuje się na Śląsku, tam mieszka. I również jest to książka jedna z najbardziej dobitnych w, w twórczości Patrycji, którą miałam okazję do tej pory przeczytać. Ta książka to jest roller coaster emocji, naprawdę. Bo je, tu, tu akurat autorka nas poinformowała wcześniej, czego dotyczyć będzie ta książka. I mamy tutaj ostrzeżenie. Książka zawiera opisy brutalnej przemocy w rodzinie i wobec dzieci. I prawda jest taka, że te opisy tego znęcania się nad dziećmi są bardzo dobitne, są bardzo brutalne, są ciężkie, są ciężkie do przejścia i jak tę książkę, ona ma dwieście ponad stron, przeczytałam w dwa dni, niesiona tymi emocjami, bo bardzo chciałam y, dokończyć tą książkę, zobaczyć, w jaki sposób ona się kończy. Kończy się, nie powiem Wam jak, natomiast to jest ta książka Patrycji, która jest mm, dogłębnie, totalnie smutna, e, dołująca, przygnębiająca, ale mimo wszystko uważam, że w swojej tematyce mm, piękna. Ja wiem, że książki trudne bywają kontrowersyjne i te tematy, trigger warningi są również czasami, wiecie, w jakiś sposób komentowane różnie. Natomiast ja taką literaturę lubię, lubię czytać o, może dziwnie to zabrzmi, ale lubię czytać o ludzkich problemach, bo lubię mieć możliwość wejścia w sytuacje, które mnie nie dotyczą, ale które dają mi szersze pole do spojrzenia na cały ten problem. Tutaj taki problem ewidentnie mamy. To jest historia bardzo dysfunkcyjnej rodziny, w której dzieci rodziły się praktycznie non-stop, było ich finalnie dwanaścioro. Kilka z nich umiera wcześniej czy później, bardzo często na oczach całej rodziny ten dramat się odbywa. Mamy tutaj kobietę, która w, książkowy, książkowy sposób jest uzależniona od swojego męża, natomiast ten mąż jest człowiekiem doszczętnie zniszczonym, zepsutym, bardzo brutalnym, bardzo takim, powiedziałabym, zezwierzęconym. Natomiast mamy tutaj też realia Śląska, realia, słuchajcie, pracy, której tak naprawdę on nie chce wykonywać. Mamy tutaj takie zderzenie się z rzeczywistością dwójki młodych ludzi, którzy po prostu na skutek pewnych zdarzeń, czy też po prostu nieprzystosowania się społecznego do tych kwestii, które następują po sobie, oni po prostu są nieprzygotowani, są totalnie zagubieni w tym wszystkim, na domiar złego dają życie kolejnym pokoleniom, kolejnym ludziom i również um, mając tak wielkie problemy ze sobą tej miłości, te, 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 tych wszystkich uczuć wyższych, nie są w stanie przekazać na dalszych członków swojej rodziny. Bardzo dramatyczna historia. Tutaj jest historia rodziny, która naprawdę jest bardzo dramatyczna, bardzo bolesna i bardzo specyficzna. Natomiast uważam, że również jest ona warta przeczytania. Więc jeżeli będziecie mieć kiedykolwiek możliwość przeczytania książek Patrycji bądź przeczytania książek, tym razem może z takiej literatury pięknej, natomiast bardzo wartościowych, to polecam Wam te trzy pozycje i na nich chciałam się w tym filmie zatrzymać. Kolejny film to pewnie będzie podsumowanie miesiąca. Jest tych książek troszeczkę, dlatego też stwierdziłam, że takie szersze poszerzenie pola przy tych książkach trzech będzie właściwe, z uwagi na to, że tych książek przeczytanych w maju jak dotąd jest dwadzieścia, a mamy jeszcze dwa dni maja, więc wszystko może się zdarzyć jeszcze. Dlatego też chciałam Wam po prostu o nich opowiedzieć. I jak jestem już tutaj, słuchajcie, z Wami, to pokażę Wam jedną bardzo fajną rzecz dla kogoś, kto lubi e, takie robótki, takie troszeczkę coś e, mm, takiego ręcznego do roboty. No to słuchajcie, znalazłam w Action bardzo fajną taką szklarnię Pottery and Plants Greenhouse Make Your Own. I to jest, słuchajcie, nic innego jak um, stwórz własną szklarnię dla, dla roślin. To wygląda troszeczkę jak taki, um, jak kupuje się takie booknooki, czyli takie miejsca między książkami, yy, które pełnią rolę ozdobną. Na przykład jakbyśmy sobie wzięli, słuchajcie, stąd przypuśćmy, e, wyciągnęli jedną książkę i w miejsce tej książki włożylibyśmy sobie tą, e, oczywiście, no wiecie, w ten sposób tą, tą szklarnię, to ona by nam wypełniła to miejsce tutaj między tymi książkami. To polega właściwie na tym. Natomiast yy, bardzo mi się to spodobało. Uważam, że za chyba dziewięć złotych warto jest spróbować, nawet jeżeli nie wyjdzie. No ja nie jestem dobra, yy, słuchajcie, w takie robótki ręczne. Nie mam jakiegoś takiego większego zmysłu artystycznego. Bardzo bym chciała, natomiast no, ja natura w jakiś tam sposób poskąpiła mi tej umiejętności. Mm, dlatego też uważam, że takie, wiecie, kolorowe elementy, tutaj mamy podstawę, to nie jest duże, umówmy się, bo to duże nie jest. Natomiast wygląda bardzo fajnie. Słuchajcie, to jest coś takiego, to są te boki, które, no wiadomo, możemy sobie wyciągnąć i możemy je sobie, słuchajcie, pomalować, bo tutaj też farbki są w zestawie i chyba nawet jest, uj, chyba nawet jest w zestawie tak pędzelek. No i też szkiełka do tej szklarni. No i uważam, że słuchajcie, tutaj też możemy pomalować sobie kwiatki, doniczki, jakieś takie, wiecie, małe elementy na kolory, w, jakie, w jaki sposób nam odpowiadają. Więc no słuchajcie, jakieś tam twórcze, to jest bok, czyli ten nasz front. No i te wszystkie gadżety bardzo precyzyjnie powycinane. Tutaj, tutaj nie można nic, wiecie, zarzucić, że to jest w jakiś sposób mm, brzydko skonstruowane. No i kupiłam też szklarnie dwie, na wszelki wypadek, gdyby mi po prostu mm, któraś z nich nie wyszła, bo przewiduję taką opcję. Jako że Wam mówiłam, że taka y, manualna to ja do końca nie jestem. E, no więc liczę na to, że po prostu one mnie zrelaksują, bo tego relaksu ostatnimi czasy potrzebuję bardzo, bardzo, bardzo. Z uwagi na to, że moja głowa krąży po innej orbicie teraz, e, no to potrzebuję po prostu takich y, momentów na skupienie się w ciszy i w spokoju i wysilenie innej półkuli mojej głowy niż ta, która dotychczas jest mocno eksploatowana ostatnio. Tak, słuchajcie, tak już oto film e, chciałam Wam dzisiaj przedstawić. Nie jest może jakoś bardzo fantastyczny, nie ma tutaj jakichś pola do przebitek i tak dalej. Natomiast uważam, że i takie filmy są potrzebne. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, co Wy uważacie na temat takich filmów, e, czy je w ogóle lubicie, co ostatnio czytaliście, czy może też znalazły się tutaj w naszym wspólnym YouTube'owym gronie osoby, które miały przyjemność z książkami, które Wam dzisiaj przedstawiłam. I słuchajcie, koniecznie dajcie w temacie właśnie takich robótek ręcznych, jak to, dajcie znać, gdzie jeszcze Czy robicie w ogóle takie rzeczy i jeśli robicie, to gdzie jeszcze się zaopatrujecie w takie gadżety? Bo niewykluczone, że może mi się to spodobać. No i wtedy e, chciałabym rozszerzyć pole swoich działań, ale to dajcie znać, czy Wy w ogóle się spotkaliście z takim czymś i czy robicie takie twórcze rzeczy. Może się ja zainspiruję Wami. E, tymczasem trzymajcie się, widzimy się za tydzień na kanale. No i wszystkiego co dobre dla Was, kochani. Pa!